Merytorycznie o Marketplace. Magazyn dla sprzedawców e-commerce. Analizy, wywiady z praktykami i sprawdzone porady. Czytaj online za darmo lub zamów elegancką wersję papierową. To wiedza, która sprzedaje.
Siema, z tej strony Mateusz z vSprint. Dziś pokażę Wam, jak współpraca dwóch działów w naszej firmie, Full Service i Ads, pozwoliła przyspieszyć rozwój sprzedaży naszego partnera w branży bielizny damskiej. Jak to zrobiliśmy? Zobaczcie. W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dostaliśmy dostęp do nowego konta naszego partnera, który od wielu lat współpracuje z vSprint. Konto było świeże, bez historii, a cel był jasny – dogonić konkurencję pod względem obrotów i marży. Brzmi prosto, ale do osiągnięcia tego celu potrzebna była ścisła współpraca dwóch działów. Zadanie podzieliliśmy na kilka kroków. Dział Full Service zajął się przygotowaniem kampanii, szablonów ofert, wyróżnieniem nowych produktów, a dział Ads skupił się na optymalizacji kampanii Allegro Ads. Pierwsze miesiące to rozwijanie sprzedaży i ustawienie optymalnych budżetów reklamowych. Patrzymy na efekty. Od października, kiedy zaczęliśmy, do kwietnia, sprzedaż rosła z miesiąca na miesiąc. W styczniu, mimo niższego R O A S, zmieniliśmy strategię i zaczęliśmy bardziej patrzeć na udział kosztów w sprzedaży. W lutym i później przyspieszyliśmy tempo i już w kwietniu przebiliśmy wynik sprzedażowy i marżowy z grudnia. Efekty mówią same za siebie. Zaczynaliśmy w-, od czterech tysięcy w październiku, a w kwietniu osiągnęliśmy już sto dwanaście i pół tysiąca sprzedaży. Wszystko dzięki wspólnej pracy, analizie i elastycznemu podejściu do strategii. Co ważniejsze, R O A S czy udział kosztów sprzedaży, w tym przypadku zmiana strategii, pomogła nam przyspieszyć tempo i osiągnąć cel. Jeśli chcesz, aby Twoje kampanie również zaczęły rosnąć w, tak wysok-, w takim wysokim tempie, skontaktuj się z nami i zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych case studies. Dzięki za oglądanie, cześć!